Cześć, lekcja, którą właśnie wspólnie zaczynamy, dotyczy jednego z kluczowych elementów S E O. Architektura informacji na stronie? To brzmi dumnie, a przy okazji potrafi być nieco przytłaczające, zwłaszcza dla osób początkujących. Po to jednak powstał ten kurs, żeby wyjaśnić wszystkie koncepcje i zagadnienia w jak najbardziej zrozumiały sposób. Czym więc jest ta architektura informacji na stronie? Pod pojęciem architektury informacji kryją się organizacja, struktura i prezentacja informacji na stronie. To sposób, w jaki informacje oraz treści są ułożone. Celem architektury jest takie zaplanowanie budowy i hierarchii treści, aby były one jak najbardziej użyteczne i zrozumiałe dla użytkowników oraz jak najłatwiejsze do zaindeksowania przez roboty Google'a. W skład architektury informacji wchodzą więc takie elementy jak hierarchia informacji, układ stron, nawigacja oraz sposób, w jaki treść jest udostępniana użytkownikom. Najczęściej w serwisach spotykamy następujące typy treści. Strony statyczne, na przykład strona główna, o nas czy kontakt. Kategorie produktowe, na przykład laptopy piętnaście cali. Kategorie blogowe, artykuły o laptopach gamingowych. Wpisy blogowe, jaki laptop dla gracza wybrać. Produkty, iPhone piętnaście. Tagi, Manchester United wiadomości. Producenci lub marki, Acer wszystkie produkty. Autorzy treści, Iza Sykut. Persony, Robert Lewandowski i tym podobne oraz adresy U R L. I tak, one wszystkie powinny być uwzględnione w architekturze informacji i do niej dopasowane. Wiesz już, czym jest architektura informacji, wiesz też, które treści powinny jej podlegać. Jak jednak stworzyć taką architekturę, aby spełniała ona swoje cele i wpisywała się w wymagania oraz oczekiwania użytkowników? Aby odpowiedzieć na to pytanie, omówimy sobie najważniejsze kroki budowania architektury informacji na stronie. Krok pierwszy to określenie celów biznesowych. Zrozumienie własnego biznesu to absolutna podstawa planowania architektury. Musisz wiedzieć, co jest najważniejsze dla Twojego biznesu oraz które produkty czy usługi chcesz najbardziej pokazać i mocniej promować. Te niełatwe decyzje sprawiają, że nagle myślenie o stronie W W W i jej budowie nabiera jasnego kierunku, a to przy tworzeniu architektury zdecydowanie będzie pomocne. Krok drugi to badanie potrzeb użytkowników. Ważna informacja brzmi, nie tworzysz strony dla siebie, a jeśli pojawiły Ci się takie myśli, to proponuję szybko je zweryfikować. Serwis, nad którym pracujesz i na który przeznaczasz czas i pieniądze, ma odpowiadać na potrzeby użytkowników, co oznacza, że musisz je poznać i zrozumieć. W tym celu skorzystaj z kilku pytań pomocniczych, na przykład, co jest istotne dla mojej grupy docelowej, czego moi potencjalni odbiorcy będą szukać na stronie. Polecam też po prostu wykonanie badań potrzeb użytkowników. Krok trzeci to stworzenie hierarchii informacji.
Ustal logiczną i intuicyjną hierarchię informacji, dzięki której użytkownicy szybko znajdą to, czego szukają. Bo powtórzę się, strona ma być przede wszystkim dla użytkownika, a nie dla ciebie. Następnie utwórz mapę przedstawiającą, jak będzie wyglądać docelowa strona. W ten sposób określ wszystkie ważne typy treści, mające w przyszłości stanowić podstawę Twojej witryny. Taką mapę wyznaczasz na podstawie bazy słów kluczowych, o której za chwilę, potrzeb biznesowych oraz analizy konkurencji. Krok czwarty to wylistowanie stron ofertowych i opracowanie bazy słów kluczowych. Gdy wiesz już, co jest ważne dla Twojego biznesu oraz Twoich potencjalnych klientów, możesz zacząć mapować wszystkie istotne dla serwisu Money Keywords. W praktyce oznacza to stworzenie listy wszystkich stron ofertowych, które muszą pojawić się na stronie i dobrać do nich frazy kluczowe ważne pod kątem pozycjonowania. Pamiętaj jednak, żeby sprawdzić intencję stojącą za wybranymi przez Ciebie słowami kluczowymi. Więcej na ten temat znajdziesz w module drugim treści S E O. Krok piąty to określenie priorytetów. Chodzi tu przede wszystkim o rozplanowanie realizacji działań związanych z tworzeniem strony. Dla ułatwienia powiem, że warto przyjąć podejście, gdzie cele biznesowe są ważniejsze niż cele S E O, a te z kolei ważniejsze niż wszystko pozostałe. Poprawnie utworzona architektura informacji powinna odpowiadać na możliwie jak najwięcej potrzeb użytkownika. Z kolei serwis powinien docierać do użytkowników na każdym etapie ścieżki zakupowej, pokazywać produkt, budować potrzebę, zachęcać do wejścia w interakcję oraz pozostawienia do siebie kontaktu. Przygotowanie do realizacji powyższych pięciu kroków możesz więc zacząć od odpowiedzenia sobie na kilka przykładowych pytań. Po pierwsze, kim jest docelowy odbiorca naszej usługi? Jakie cele przyświecają użytkownikowi przy odwiedzaniu strony? Kto dokładnie jest naszym odbiorcą i czego szuka na stronie? Jakie elementy oraz jakie produkty powinny być najbardziej widoczne? W jaki sposób najlepiej połączyć poszczególne strony, aby ułatwić nawigację? Jak zaprojektować menu, by było spójne i ułatwiało poruszanie się po stronie? Czy tak zaplanowana architektura to już wszystko, o czym musisz pamiętać? Chciałbym powiedzieć, że tak, no ale niestety. Dobra architektura informacji na stronie uwzględnia również takie elementy jak nawigacja czy adresy U R L oraz parę innych elementów, o których powiem w dalszej części tego wideo. W ramach powtórki informacji z wcześniejszej lekcji powiem, że w myśl dobrej organizacji treści musisz zadbać o adresy U R L. Powinny one być krótkie, logiczne i opisowe. To dzięki nim już po samym adresie użytkownik może sprawdzić, co znajdzie na danej stronie. Dodatkowo zgodnie z tym, co powiedzieliśmy już sobie podczas lekcji o adresach U R L, unikasz nadmiernych zagnieżdżeń, a to może wyjść Ci tylko na plus. Skoro to już mamy omówione, czas przejść do kolejnego zagadnienia – nawigacji.
Przejrzysta nawigacja na stronie jest kluczowa zarówno dla użytkowników, jak i robotów wyszukiwarek. Dzięki niej wszyscy mogą dotrzeć do istotnych oraz interesujących ich treści. W celu wypracowania odpowiedniej nawigacji na stronie skoncentruj się przede wszystkim na umieszczeniu linków do najważniejszych podstron w dwóch podstawowych miejscach: menu głównym oraz w stopce. Uzupełnij się dodatkowo linkowaniem w breadcrumbs, tak zwanych okruszkach oraz, co najważniejsze, zwłaszcza przy większych serwisach, linkami w sidebarze. Podczas planowania architektury informacji trzymaj się jednej zasady. W dobrej strukturze użytkownik dotrze do każdego miejsca w witrynie w kilku kliknięciach. Najważniejsze strony są najbliżej strony głównej, zarówno pod kątem adresu U R L, jak i najmniejszej liczby kliknięć od strony głównej. Jeśli zastanawiasz się teraz, skąd te wszystkie wytyczne, to możesz rzucać całą winę na Google. To właśnie Google wymaga wspomnianych wyżej rzeczy, ponieważ dzięki nim roboty mają większą szansę na przeskanowanie całego internetu. A umówmy się, skanowanie czegoś, co wydaje się być studnią bez dna, nie jest prostym zadaniem. Dodatkowo wymienione wyżej wytyczne wpływają pozytywnie na U X strony. To, jak już wiesz, również jest dla Google'a bardzo ważne. Właśnie dlatego, jeśli chcesz dbać o poprawną strukturę, unikaj dodatkowo tworzenia stron bez unikatowych treści, tworzenia stron z różnymi typami treści, na przykład tag i kategoria, które będziesz pozycjonować na to samo słowo kluczowe. Czyli jak ognia unikaj kanibalizacji. Dlaczego jest to tak ważne? Powinno Ci zależeć na odpowiedniej architekturze treści, ponieważ ma ona kluczowe znaczenie dla S E O. Pomaga robotom zrozumieć, co jest ważne na Twojej stronie i jakie treści są ze sobą powiązane. Przemyślana architektura i nawigacja zapewniają dobre doświadczenia użytkownikowi, co z kolei prowadzi do niższego wskaźnika odrzuceń i dłuższego czasu spędzonego na stronie, ergo rosną Twoje szanse na konwersję. A na tym wciąż nie koniec korzyści płynących z dobrej architektury. Dzięki niej łatwiej zaplanować linkowanie wewnętrzne i rozprowadzić użytkownika po całej stronie. Unikasz też takich problemów jak thin content, kanibalizacja i duplikacja treści, a wiadomo, że zapobiegać jest lepiej niż leczyć. Podsumowując, architektura informacji na stronie to kluczowy element S E O, który pomaga zarówno użytkownikom, jak i wyszukiwarkom zrozumieć strukturę i treść Twojej strony. Prawidłowo zaprojektowana architektura wspiera w unikaniu problemów takich jak kanibalizacja czy duplikacja treści. Warto więc poświęcić czas na staranne jej zaplanowanie, aby osiągnąć lepsze wyniki w wyszukiwarkach i satysfakcję odwiedzających Twoją stronę. Na koniec tego wideo dodam jeszcze, że poprawną strukturę informacji wspierają takie elementy techniczne związane z indeksacją, jak na przykład robots kropka T X T, sitemapa, canonicale czy meta robots no index. I jeśli teraz niewiele Ci to mówi, to spokojnie. Będziemy omawiać te zagadnienia w kolejnych lekcjach. Także do zobaczenia w kolejnej lekcji.